Wzburzonym morzu. Jak kapitan na okręcie, tak wychowawca swym wychowankom pomocą i ratunkiem wszędzie. Dziś pożegnanie, chwilę wzruszenia. Zatrzymać czasu nikt jednak nie może. Mamy z panią piękne wspomnienia. Jesteśmy na właściwym torze. Wektor działania nam pokazałaś, gdy było trzeba, wyprostowałaś. Zawsze spokojna i uśmiechnięta, taką panią Agnieszkę każdy z nas zapamięta. Dziękujemy za wsparcie i zrozumienie. Czas poświęcony, marzeń spełnienie. Jesteśmy dumni oraz szczęśliwi, że stoisz z nami, dzisiaj, w tej chwili.
Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Co się kończy, a co się zaczyna.